Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku TBS. Dzisiaj sobie porozmawiamy oczywiście na temat wydatków, jakie ponosi kierowca w trasie. Wybaczcie mi za głos, wybaczcie za to, jak wyglądam, jestem już czwarty tydzień w trasie, no i wstałem niedawno, bo walę teraz cały czas nocki. Także rozsiądźcie się, smacznego, krótki, zwięzły odcinek, no i zapraszam. A więc tak, do głównych wydatków kierowcy, jakie wydaje podczas jazdy, mam nadzieję, że ta chłodnia w miarę wam nie przeszkadza. A więc tak, do głównych wydatków kierowcy, jakie ponosi w trasie, no to wiadomo, jest jedzenie, tak? Co kupujemy? Moi drodzy, kupujemy tak naprawdę co chcemy. Wiadomo, unikamy cukrów, unikamy jakichś wysoko przetworzonych rzeczy. To jest już tak naprawdę osobna kwestia, ile kto wydaje, co kto kupuje, bo widzicie, ja jeżdżę na przykład z kolegą w jednej firmie i jemu na przykład wychodzi 400-500 zł miesięcznie.
Ile kurwa?
Ja jestem w stanie się zmieścić w 300 zł.
Co kurwa?
Także zależy też kto ile je, kwestia tak naprawdę indywidualna. Ale są inne jeszcze wydatki kierowcy. Mam tutaj na myśli na przykład prysznice, mam tutaj na myśli toalety. Na to też trzeba być przygotowanym. Generalnie jak ja jeżdżę na Włochy, to w moim przypadku wydatki kierowcy, który jeździ na Włochy, są dużo mniejsze niż na przykład wydatki kierowcy, który jeździ na Niemcy.
What?
Ktoś się zapyta dlaczego. Mianowicie w Niemczech większość toalet, jak nie chyba wszystkie, chyba tylko te mopy, są płatne. Prysznice są płatne i to nie są płatne mało, bo toaleta kosztuje 1 euro. Więc teraz sobie wyobraźcie, że stajecie na taki weekend, na jeden dzień, no i najmniej no to 4 razy idziemy do łazienki, tak? No to mamy 4 euro plus prysznic jakieś 2, 3, może 4 euro.
Ja pierdolę, kurwa.
No to mamy dosyć spory wydatek, tak? No i po drodze jak jeszcze jedziemy, to też wiadomo, z toalety skorzystać trzeba. A we Włoszech są w większości prysznice darmowe. Tutaj, gdzie stoję na Restop, czyli tak zwany autogrill, to moi drodzy, toalety, prysznice są darmowe.
Nice.
Więc tutaj jesteśmy w stanie dużo zaoszczędzić. Ale średnio toaleta w Europie kosztuje między 1 euro a 50 centów. Tak to się mniej więcej plasuje. No i oczywiście prysznice. Prysznice zależy, gdzie jesteście. Jak jestem na przykład na południu Włoch, to prysznice potrafią kosztować 2 euro. Mówimy tu oczywiście o innych stacjach niż autogrill, bo na autogrillach są darmowe. Ale z reguły w Europie prysznice tak wahają się od 2 Myślę, że do 5 euro za prysznic. To zależy też, gdzie jesteście, czy w Niemczech, czy w Belgii, czy na przykład w Holandii, czy na Słowenii. Na Słowenii kosztują 3 euro, nie? Także to wszystko zależy. W Polsce prysznic kosztuje tak od dychy, nawet zdarza się do 20 zł.
Ile?
Około 2-4 euro.
Co za przypadek.
Także na to trzeba być też przygotowanym. Moi drodzy, kolejne wydatki, które ponosi kierowca, to są oczywiście mandaty.
Mandat! Mandat!
I nikt o tym nie mówi. Każdy tylko mówi, że a kierowca tyle zarobi, a kierowca tyle zarobi. Tak, zgadza się. Ale jak kierowca zarobi na przykład 10 tysięcy,
Co ty pierdolisz, człowieku?
żeby było łatwo liczyć. Już o zarobkach oczywiście rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. Jak nie widziałeś, to oczywiście serdecznie Cię do niego zapraszam. I mandaty też trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli rozmawiamy o wydatkach kierowcy, bo przekroczenia prędkości płaci kierowca. Źle zabezpieczony towar płaci kierowca. Jakieś przewinienia w tachografie płaci kierowca. Także, moi drodzy, musimy mieć to na względzie, że możemy też czasami z wypłaty zapłacić kilka stówek lub nawet w najgorszym przypadku, czego Wam, moi kochani widzowie, nie życzę i oby jak najmniej takich sytuacji, ale nawet i kilka tysięcy złotych.
No! God, please, no! No!
Jeżeli chodzi o moje mandaty, jakie ja dostałem, bardzo prosty przykład z ostatniego tygodnia, czy z ostatnich 2 tygodni. Fotoradar we Włoszech. Jechałem 57 na 50. Cyknął fotkę, 483 zł przyszło mandatu. Także wiecie, no czasami się zdarza, tam chyba 116 euro przyszło mandatu. Także wiecie, trzeba się pilnować, bo łoją nas tak naprawdę na każdym kroku, na każdym zakręcie chcą z nas ściągnąć pieniądze, a wtedy wiadomo, nasza pensja się pomniejsza i już nie zarabiamy 10 tysięcy. Jakby ktoś był w ogóle jeszcze ciekawy, czy ile mandatów dostałem, na Słowacji dostałem 300 euro, w Austrii dostałem 200 chyba wtedy euro, albo 300, już nie pamiętam dokładnie. Teraz we Włoszech dostałem 116, raz dostałem w Czechach 100 euro. Także uzbieram tam z 5-6 mandatów w sumie na 2 lata jazdy. Także wiecie, nie jest to dużo i dobrze, ale zdarzają się mandaty i na każdym kroku chcą od nas wydusić jak najwięcej kasy. Także uważajcie na siebie. Jeżeli jeszcze chodzi o parkingi, to często zdarza się, że parkingi są darmowe, ale zdarzają się też parkingi płatne. W większości przypadków, jak się spotkałem czy rozmawiałem z kierowcami, to szef pokrywał oczywiście parking płatny, zwracał pieniądze albo po prostu mieli chłopaki pieniądze w kajecie, bo według mnie tak naprawdę, jeżeli nie ma gdzie zaparkować, jest parking płatny, no to szef powinien pokryć koszt parkingu, a nie żeby kierowca płacił z własnej kieszeni. W mojej firmie oczywiście szef wszystkie parkingi pokrywa, mamy pieniądze na parkingi, także tutaj problemu z tym nie ma. No i tak jakby się jeszcze uparł, no to wiecie, można wziąć pod uwagę na przykład, że do wydatków kierowcy mogą należeć jakieś specyfiki do auta, ale to wiecie, to jest też kwestia umowna, bo można się z szefem dogadać, żeby dał na przykład jakieś płyny do szyb i tak dalej, jakieś ręczniki, no to kwestia tak naprawdę pracodawcy, co kto daje, tak? Ja na przykład mam swoje ulubione specyfiki i ja, wiecie, jak mi się kończy płyn do mycia szyb i jestem gdzieś w trasie, to nie dzwonię do szefa, ty wyślij mi 15 zł, bo potrzebuję płyn do mycia szyb, który będę używał przez pół roku. Także wiecie, no to kwestia indywidualna, nie? Ja mam swoje specyfiki, moje jakieś tam ściereczki, które sobie kupiłem i jakoś, no nie wiem, i wiecie, no i ja tak mam, że ja za to nie wołam, nie? Bo po prostu ja tego i tak używam, a wykorzystuję to w ciągu pół roku, czy do plastików, czy do czegoś, to tak naprawdę kupiłem sobie chyba do plastików na początku tego roku, jeszcze połowy nawet nie wykorzystałem, także wiecie, no tak słabo trochę, nie? No, ale to już mówię, kwestia indywidualna. No i jeszcze można, jak ktoś długo w trasie jeździ, można doliczyć jakieś pralki, żeby sobie wyprać ciuchy, o takie rzeczy, nie? No i moi drodzy, no chyba tyle. Co tu więcej mówić? Nie ma co się rozgadywać na siłę. Także co? Jak się podobało, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a my się widzimy przy niedzielnym vlogu. Albo jak mi się uda, to jeszcze teraz Wam nagram pewien odcinek, który wleci w piątek, ale to zobaczymy. Także pozdrawiam, Suchy Trucker, trzymajcie się i na razie, cześć.